Ja nie wiem poza tym, czy mnie będzie dobrze słychać, dlatego że podgłosiłem trochę grę o jeden stopień i jest tak głośno, że ja dosłownie wszystko słyszę. A zawsze z tym nagrywaniem, właśnie z dźwiękiem mam zawsze najgorzej, bo chcę, no właśnie pragnę utrzymać to, co było kiedyś, ale niestety nie zawsze jest tak kolorowo. W ogóle bez sensu wchodzę tutaj. I nie wiem, jak to będzie, ja bardzo wyraźnie słyszę wszystko. I no nie wiem, jak to będzie jeszcze z moim głosem, bo kurde, pamiętacie pewne te problemy, które właśnie mnie dotykały kiedyś, że nie mogłem dostosować gry pod mój głos, bo kurde, albo system jakiś nie tak, albo sprzęt, albo w ogóle całe ustawienia były tak skopane, niedostosowane w ogóle, że to tragedia jest. I poza tym jest tak sobie, nie wiem, chyba pauznę zaraz i zobaczę, jak ten film będzie wyglądać. Bo kurde, non stop jakieś problemy, albo coś nie tak z dźwiękiem, albo te buczenie tego dźwięku, albo coś w tym stylu. Raczej będę musiał podgłosić bardziej gry po prostu, żeby nie było tego buczenia, jak będziecie mieli na wyższych głośnościach, bo no to przeraża po prostu, tak? Bardziej słyszy się ten szum mikrofonu, nie? Bez odzywania się w ogóle. To jest takie trochę głupie. To denerwuje, to też mnie już zaczyna denerwować, bo kurde, pragnąłem uzyskać kiedyś tak czysty dźwięk, że po prostu ja bym tego nie opisał. Tutaj to jeszcze jest ok, ale nie wiem, jak mój głos pasuje z grą. Więc zaraz to spróbuję wykonać. No dobra, wróciłem po takiej przerwie technicznej. Teraz to już jest bardzo głośno. Tak, opisuję to wszystko bardzo tak donośle, dlatego że dawno nie robiłem takiego let's playu, tak żeby było wszystko wyraźnie, wszystko tak spoziomowane.
I to tak, wiecie, czasem wygląda dziwnie, a jak się to skonwertuje, to potem wygląda bardzo dobrze. Dobra, przypomniałem sobie, gdzie tak naprawdę były te monetki. Ja w złą stronę poszedłem. Te monetki tak naprawdę były tutaj. Zaraz wam pokażę. Dobra, 40. Aj. Lecisz, Mario, lecisz. Tamten świstek by nam nic nie dał. Jakbyśmy go rozwalili. 44. Dobra, fajnie. Staram się jak mogę, by właśnie dostosować się pod tutaj zmiany, które niestety no nie są zbytnio czasami dobre, dlatego że są one wkurzające. O, tutaj mamy 10, 15. Tutaj mieliśmy 30 aż monet. Dużo, nie? Zawsze staram się właśnie dostosować według waszej opinii właśnie głos z dźwiękiem, no ale widzicie, miejscami ten mikrofon jest taki, że z każdym mikrofonem tak jest. Nie mówcie, że niektórzy w ogóle mają inaczej. Wcale tak nie jest. Każdy mikrofon jest na takiej bazie zbudowany, że on musi tak właśnie na takiej właśnie bazie wydawać takie dźwięki w oddali, nie? Więc niestety, ale to jest wina zastosowanej technologii przez mikrofony. Są chyba takie mikrofony, które w ogóle nie wydają takich szumów. Są bardzo krystalicznie czysto, dosłownie dźwięk jest bardzo czysto krystaliczny. Ale one są bardzo drogie, te mikrofony, one kosztują tysiące złotych. Czy nawet nie dziesiątki tysięcy. I przy tym akurat mój wypada bardzo blado. Ale daje radę. Tylko teraz tak. Zostało mi 8 monet, a ja tutaj muszę zebrać jeszcze stąd i kurde nie mogę spaść. Teraz nie mogę spaść, bo to będzie koniec świata. Mario utrzymał nasz świat. <laughs> Ja tak sobie żartuję. Żadnego końca świata nie będzie. Wierzycie w takie bajeczki? Bo ja nie. Mnie to nawet wcale nie rusza.
Kto nie wierzy w koniec świata, niech da łapkę w górę. Właśnie. Coś za coś. Dobra. Już nam naprawdę niewiele zostało, tylko mogę się teraz pogubić, gdzie były te monety pozostałe. Ale postaram się dotrzeć do takiego wyczekiwanego miejsca. Nie, tu jest pusto. Ach, nie trafiłem. No cóż, bardzo kiepsko to wyglądało. Ale tutaj można wyjść. Po schodkach. Dobra, miło. Tylko teraz jest jeszcze gorzej. Bo mam ryzyko zginięcia, tak jak to się mówi, właśnie tutaj niedaleko. Bo właśnie w tym miejscu, tam gdzie na początku tego świata, gdzie właśnie zbieraliśmy te, o właśnie tutaj, jest takie ryzyko zginięcia, że tego nie chciałby nawet góral. Jeszcze 3 monety tylko. Ale gdzie one były? Powiedz, że one będą tutaj. <laughs> Haha! Tak miało się stać. Jest. Nareszcie, koniec z tym poziomem. Mam cię dosyć do cholery jasnej. Weźmy sobie żytko na szczęście. Kurde. No i dobra. To by było na razie z Undergroundem. Jestem bardzo zadowolony ze swojej roboty. No i dobrze, mamy za zadanie teraz, w obecnym tutaj już siódmym nie, z lawą levelu, zebrać 100 kolejnych monet. I znowu mi sparzyło dupę. Źle trafiłem po prostu. W to miejsce, gdzie trzeba. Chodźcie tutaj, cholerki. No dawaj, niszcz się. Spieprzył się! Hihi. Dobra. Idziemy na tego byka. Tak ja jestem spod znaku byka. Czy u mnie mój przyjaciel bije? No właśnie. Ach, i się skotwiczył. Dobra, biegnijmy po te monety. Pieniążki. Mam już tutaj skojarzenia naprawdę takie dobitne, że wiecie, wiek odwala. Wow, ostrożnie. Właśnie tutaj ciągle próbuję coś tutaj nowego zaradzić z tym dźwiękiem. Aj. Ładne było do re mi fa sola.
Yeah. Ale nie o to mi chodziło. Fajna układanka. Spieprzaj. No gdzie? Nie w tą stronę. Za parówkarz. Dawaj, lecisz na niego. W moją stronę. To za grzeczny chłoptaś. I po co ja lecę po te życie, jak tutaj nic nie ma? Teraz jest problem. Nie wiem, gdzie ja mam iść. Dobra, nie w ten ogień. Znowu poczuję się jak pieczony Mario. Kto chce skosztować pieczonego Mariana, proszę <laughs> napisać komentarz. <laughs> Pieczony Mario, szkoda mi go. Powinien otworzyć restaurację. Super Mario Bros. Grill. Kurna. Tylko teraz tak. Nie. Kurde. I się skotwiczyłem. Znowu się skotwiczyłem i znowu się skotwiczyłem i tak można w kółko. <laughs> Nie no. Ja nie chciałem tak kończyć. Dobra. Bez już wygłupów, naprawdę. Impreza! Nie ma obijania w cioty! Czas na marionizowanie się. Yeah! Tak ma być. Chłopy. Yeah! To mi się podoba. Jeszcze jedno. Kurde, jeszcze jedno. Yeah! Ha, spieprzył się. Dobrze. Dobra, 32, tak jak to było w poprzednim ujęciu. No cóż. Zabraliśmy tam troszeczkę monet i się z tego bardzo cieszę w wyniku. Aczkolwiek to mi jednak nie wystarczy. Zadowolenie. Jest słodkie. <laughs> Dobra. Kurde mać.
Nie! Mario Patafianie! No dobra. Bądźmy już hardkorami. Dożyjmy tej wspólnej chwili. Zdobycia 100 monet w tym lawowym poziomie. Ech, jak ja mam dosyć tego świata. Naprawdę. Ja mam dosyć tego świata lawowego. Ech. Jestem już z nim zmęczony. Tak jak każdym innym, tutaj już powtarzanym. Chcemy zobaczyć w końcu coś nowego, co nie? O właśnie. Nie! Nie! Nie, Mario! Mario, ogarnij, ogarnij, jeszcze trochę ogarnij. Bo w sumie już niewiele mi zostało. Spieprzaj ty parówo. Nie, muszę cię zepchnąć. Teraz mnie wkurzyłeś bardzo. Taki jesteś? Taki jesteś dla Sonika Wariata? No i teraz spieprzaj. Dobra, teraz powolutku. Jest! Nareszcie, szybko skacz, skacz! Mario, jest! Hurra! W końcu! Ja pierdziel, ale podnieta, ja! O ja! O ja! Jest, w końcu. Tak miało się skończyć. Dobra, więc mamy tutaj już 57 gwiazdek i Shifting Sandland. Zobaczmy, co jeszcze nam tutaj chce przygotować właśnie piramidka, którą właśnie musimy zbadać. Bo teraz piramidę będziemy męczyli. Pamiętajcie, te ognia dają nam niezłego łupnia. Więc uważajcie. Tego zająca już złapałem. Ja mam na ciebie wylane. Mówiąc szybko. Stand tall on the four pillars. Żaden problem. To jest bardzo proste zadanie, które polega na stanięciu na tytułowych właśnie pilarach. Filarach znaczy się. Pilar to jest po angielsku, a filar to jest po naszemu. Teraz tak, potrzebujemy bardziej naszej czapeczki ze skrzydełkami. No i właśnie, kurde, jest problem. Może ściągnę ROM Super Mario 64, który jest po polsku. Będzie bardziej ciekawiej. Co wy na to? No nie mogę się tam dostać. Teraz. Dobra. I tutaj mamy czapeczkę. Ze skrzydełkami. To jest bardzo proste zadanie, które ogranicza się jedynie do takiego celu. Żeby stanąć na jednym takim pilarze Filarze, ja już mówię tu po angielsku totalnie. Nie, idź tam. Dobra, miło. Nie, ale ja chcę tam. Tam, tutaj, tutaj. Mario, gdzie? Do góry. Ojejku, ojejku. Dobra, stanąłem. Jeszcze mogę sobie nawet odznaczyć dupą. I na piramidę szybko, bo kurde, czapeczka mi zniknie. Ruchy. No nie, Mario. Prędzej. Dobra. Ruchy z tym. I tutaj. I piramida traci swój wierzchołek. Chyba tam musimy wskoczyć. Tak mi się wydaje. No, Mario. I tam lecimy właśnie. Jeżeli tam dolecę. Doleć tam. Nie no, po co? Aha, i tutaj sobie po prostu taką windą schodzimy właśnie w dół. I dostaniemy właśnie tą gwiazdkę. Moment. Z której strony by się wychodziło? Chyba tutaj. Tak, tutaj. I patrzcie na to, co tu będzie. A, już pamiętam to. Robiłem to na konsoli. <laughs> Hunt to hunt. Teraz tak trzeba będzie uderzyć właśnie w te pięści, jak one mają te oczy otworzone. Dziwne, co? I uważać, żeby nie spaść w dół. Niestety, te pięści są tak proste. Tego właśnie oczekiwaliśmy po grach tego typu. Dobra, jeden na jeden jest załatwiony. Gdzie tam na mnie? Jesteście cieniasami. Dobra, dwa razy. Tutaj też pewnie dwa razy. Jeden pokonany. Nie. Spieprzaj.
Haha. Mhm. Darkness, you bitches. Jest gwiazdeczka. Bardzo fajne, bardzo fajne zadanie i takie bardzo, bardzo łatwe. W końcu. No i dobrze. I to by było chyba na tyle z naszym odcinkiem na dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie więcej takich fajnych zadań tutaj i mam nadzieję, że ja nie zrezygnuję szybko z tej gry. Free Flying for 8 Red Coins. A to już by było bardzo proste, ale byśmy to już zrobili w następnym odcinku, więc dziękuję bardzo Wam za uwagę. Mam nadzieję, że nowe nagłośnienie się będzie Wam podobało i zapraszam na moje następne odcinki. Do zobaczenia.